Ja zapraszam Was na mój vlog po szkole. Zamkniemy sobie drzwi. Idziemy się rozebrać z... Mam taki sweterek na sobie. Zimno jest, poczekajcie, odłożymy plecaczek. Odkładanie plecaka. Proszę nie zwracać uwagi na bałagan. Zdejmujemy butki. Poczekajcie, ja się rozbiorę. Dobra, butki odstawione. Teraz trzeba do szafy. Poczekajcie. Chwilowo trzeba przestawić. Teraz otwieramy szafę. Uwaga. Bierzemy wieszak i odwieszamy mój sweter. Dobra, odwieszamy. Eee, e, dobra, odwieś, dobra, odwiesiłam. Zamykamy szafę. I ogólnie, gdyby ktoś pytał, czemu jestem w spódnicy i w rajstopach, u nas w szkole są mundurki i niestety widać po mnie, że mam rajstopy, a to są rzeczy do szkoły. No dobra, no to co ja mam założyć? Piżamę, okej. Chwila, nie, piżama, ma tylko dresy. Nie. No ja nie wiem, założę piżamę. Dobra, szukamy. Znalazłam bluzkę, spodnie. Mam tutaj położone, więc się przebieram. Trzy, cztery. Nie. Trzy, cztery. Dobra, przebrałam się. Teraz trzeba tylko założyć skarpetki. Ogólnie rzeczy już odniosłam. Zakładamy skarpety. Dobra, skarpety już założone. Teraz trzeba znaleźć moje glamour buty. O, tu są. Ogólnie to nie są, bo to są buty moje, po mojej mamie, a jeszcze moja babcia je nosiła. Ja mam je po prostu jako kapcie do domu. No, poczekaj, idziemy odnieść jeszcze bluzkę, bo bluzkę nie odniosłam, to idziemy odnieść. O hejka, to ja. Dobra, idziemy do mojego pokoju. Dobra, jesteśmy już w moim pokoju. Musimy zasunąć biurko mojej siostry. Mój mam pokój z siostrą. I tak, tutaj sobie przygotowałam ubrankę na jutro. To jest mój mundurek szkolny, biała bluzeczka, polówka, spódnica i rajstopy. Tu jest moje łóżeczko. Tu... Poczekajcie, muszę coś zrobić. O, to nie działa. Tu mam moją erkę, tam jest moje szkoły, to wam nie mogę pokazać. Nie znajdziecie jej, zabijecie. Ja nic nie mówiłam. To jest mój plecaczek, wyciągamy sobie rzeczy. Dobra, wyciągamy rzeczy. Śniadaniówka, Stanley i to na razie. Dobra, odniosłam moje rzeczy. Przypomniałam się, że mam pracę domową z matematyki. Matma. Ogólnie kto ja lubię matematykę, niech wstawi, niech napisze w komentarzu, bo ja nie lubię matematyki. Nie to, nie to. No ja, ja zrobię pracę domową, żeby wam nie było nudno, więc ja robię i widzimy się. Dobra, zrobiłam pracę domową tutaj. I ona jeszcze była na... tutaj. I tutaj.
I tutaj. I ogólnie dużo tego było. Ale teraz zrobimy coś, co już wstawiam na kanał, czyli mój skincare. Pierwsze, co robimy, to włączamy mój dyfuzor. Proszę, działaj. Czekajcie, ja go włączę. Dobry dyfuzor włączony, musiałam go przestawić. Teraz skincare. Cześć, to ja. Teraz trzeba rozpiąć włosy. Czekajcie, rozep. Dobra, włosy rozpięłam. Miałam ogólnie tą klamrę, założyłam taką czarną. Poczekajcie. Dobra, odstawiamy na miejsce i miejsce jest o tutaj. To jest moja fioletowa, taka i tam na górze jest biała. Dobra, to to skincare. Teraz zakładamy, uwaga, to. Te na łapki. Dolewamy wody. Czekajcie. Dobra, nalałam i teraz zamykam. Dobra, dolałam wody, teraz się napiję z pandzi. Dobra woda. No to skincare. Ogólnie siedzę na biurku. Tu jest dyfuzor, tu są rzeczy. Siedzę sobie na biureczku, okej. I tu mam moją mini toaletkę, patrzcie, tu mam taki. Taki w miarę mini. Tu mam gąbeczkę dużą, bo się nie mieściło nigdzie indziej. No to skincare. Będzie cisza i A S M R. Krem nałożony i teraz to ja w miarę tak poczekajcie, tak. Krem. Poczekajcie, bo powiem, żebyście dobrze widzieli. Okej, to wam obrócę. I teraz kolejna rzecz. Czyli Mokosh Young, taki zamiennik mleka z flaszki. Uwaga, otwieram. To jest takie, tak funkcjonują Mokosh Young, krem, otwieranie. Teraz maczanie palca. I na twarz. Czekajcie, ej, nałożyłam w miarę. Rozprowadziłam, żebyście wy też coś widzieli. Ja też muszę coś widzieć też. Dobra, w miarę. Jest gitas. Teraz kolejna rzecz. Tutaj to ogólnie to nie jest do, do włosów. Tu było kiedyś migiełka do włosów, ale teraz jest taki fajny spray, który możecie sobie zobaczyć. Yy, ogólnie przepis jest na Instagramie jakaś babka. Uwaga, raz, dwa, psik. To jest strasznie orzeźwiające. Przepraszam, że tak mało widzicie, ale mam dwanaście lat w marcu. <clears throat> I nie umiem za bardzo nagrywać. Uwaga, zamykam. Przejście i co? Dobra, teraz wazelina, lip terapii. Otwieranie.
Używanie. Dobra. Jeszcze przy okazji się napiłam wody. I ogólnie ja używam tego, bo ja mam bardzo, jestem bardzo, mega dużym alergikiem. I tu, i tu, wiem, może to trochę dziwne, mam takie coś, ja sobie na to krem używam, o ten dosłownie. I on jest fajny, i bo nie piecze mnie, o dziwo. A mnie dużo rzeczy piecze. Maseczki ogólnie nie dzisiaj, maseczki będą, będę używać w piątek i za tydzień. W piątek ja używam raz w tygodniu. Więc no, nakładam krem i widzimy się. I wiem przez to, że to mam, to pewnie będzie dużo hejtu, że w ogóle, że ja jestem jakaś ohydna, że mam takie rzeczy. Szczerze, nie obchodzi mnie to. Zdejmujemy opaskę i to na ręce. Uwaga, trzy, cztery. Zdjęłam. Ogólnie ja sobie robię tak po skincare, że nie zdejmuję klamry, żeby mieć po prostu związane włosy. Wchodzimy, uwaga. Uwaga, jeszcze sobie jemy słodycze. Sweet Factory Store. Nie wiem, która. Tu mam krówkę resztkę. Słony karmel i chyba ją sobie. Ogólnie podjadłam trochę krówkę, tutaj widać. Ogólnie nie zbytnio lubię żelki. A wybierała mi ten kubek moja siostra, więc no, jest tu dużo żelków, takie kakaowe. I jem tylko krówkę. Okej, ja sobie jeszcze nałożę kole na usta i zaraz się idziemy. O matko, bo chwilę, chwilę, ale zapomniałam wyłączyć dyfuzora. Nic tu się nie stało. Okej, dobra, idziemy. I ogólnie, tak, to są rzeczy mojej siostry. Tu są moje, tam są moje nagrody, Lego. Tak, tam jest kubek całego dziedzictwa. Idziemy zobaczyć moje słodycze. Ogólnie, w holu mogliście szczaić, że mam taki napój. I nie będę go testować. Albo mam dubajską czekoladę taką. I nie będę jej testować. Ciastka są dobre. I nie wiem, co wam jeszcze mogę pokazać. Wiem, pokażę wam moją szufladę. To są moje kosmetyki i rzeczy do paznokci, które sobie używam. Robię sobie czasami paznokcie i u nich używam. No. I ogólnie życie jest fajne. Poczekajcie, odniosę będę na łóżko, bo tu leży i tak, taka biedna sama na łóżko. I ogólnie tak wygląda moja rutynka. Ja sobie idę zrobić teraz jedzonko i zaraz do was wracam. Ogólnie zrobiłam sobie jedzonko, tylko błagam, nie mówcie, że niedobre, bo ale ja to lubię. Są kanapki z masłem, parówką i keczupem. I to jest dobre. I do tego woda. Pijemy. Zdrówko. Jemy. To moja kolacja. Więc ja sobie jem. I może jakoś to złapię, że... Nie złapię tylko. Okej. To was postawię. Będziecie patrzeć, jak jem, okej? Dzięki. Czekajcie, jakby to zrobić. Hmm. Ja was ustawię i... O, w miarę... Kadr. Nie.
Hmm? Dobra, ogólnie, bo mnie mama zawołała, musiałam iść. Idziemy dalej. No. Więc ja sobie zjem. I zaraz będziemy... Pokażę wam dalej, co robię. Pierwsza połówka. Nie ma? Teraz druga. Chyba nie dam rady. Za dużo to zrobiłam. Idę to oddać siostrze. Odstawiłam wodę. Ogólnie zaraz to zaniosę do mojej siostry i zaraz. To wam pokażę, co mam. Tu mam pandzi. Dużo pan. Tu są moje kolczyki. Proszę ich nie kraść. Tu jest.